Podobno dzisiaj pierwszy dzień wiosny, więc się wybraliśmy z najmłodszymi ze szkoły też w las. Na taką ścieżkę edukacyjną i ognicho. A ja korzystając z tego, że jedzą kiełbachy teraz, na ognichu się smażą, to spadnie, to tam znowu nawleką. Właśnie się oddaliłem nieco w taki kawałek lasu. Nazywa się to nadleśnictwo No właśnie, zapomniałem, co ja to miałem, pamięć miałem. Wichrów, o tak właśnie. I tak sobie idę po tym lesie, co by jeszcze wrócić do Ewangelii z niedzieli. Bo co ma wisieć, nie utonie, a właśnie zauważyłem, że jest taka <laughs> fajna gałąź za mną, <laughs> która zawisła spadając, no i tak sobie wisi w powietrzu. A co wisi w powietrzu, to nie wiem jak tam u Ciebie, ale u mnie to właśnie cały czas mi wisi w głowie ten chłopak, którego dotknął się Jezus. Chłopak, mężczyzna, zwał jak zwał, ale generalnie chłopak miał od urodzenia, no nie mógł zobaczyć chociażby takiego lasu, tak? Nie mógł się pocieszyć kolorami, mógł tylko słyszeć, mógł innych zmysłów używać, ale od dzieciństwa nie. Zaczyna się tym, że chłopaki egzaminują, w sensie apostołowie egzaminują Jezusa, no to kto zgrzeszył, bo często było tak i myślę, że to pokutuje do dzisiejszego życia, może u Ciebie też, że jak ktoś ma jakąś chorobę, to Bóg go pokarał. Największa bzdura w Kościele katolickim, powtarzana albo gdzieś tam podsycana czasami, że nasze choroby są skutkiem grzechu. Na pewno tak, że skutki grzechów mogą mieć właśnie w swoim podłożu choroby, tak? Czyli jak zgrzeszyliśmy, to skutki naszych grzechów mogą się okazać chorobowe w naszym ciele i umyśle tak. Natomiast nie w tej konwencji, że Bóg karze. Że Bóg karze w ten sposób. No i teraz, jak już się dowiedzieli, że to ani ojciec, ani matka nie zgrzeszyli, że nie są winni temu, że zgrzeszyli, że ich dziecko teraz się urodziło niewidome, to zastanawia, dlaczego ten chłopak siedzi na ulicy i żebrze. Skoro ma rodziców, przepytują tych rodziców. Może był taki wariant, że on nie chciał od tych rodziców już nic, nie chciał być od nich zależny, więc poszedł sobie w takie życie, taki sposób na życie wybrał, że po prostu żebrał o środki do życia, ale też pewnie i o miłość, o atencję, o uwagę. To jest pytanie, czy jak nam się jakiś przytępi wzrok na jakieś rzeczy, to czy my nie zaczynamy żebrać? Bo na przykład bywa tak w życiu, że ludzie przy jakiejś kraksie, przy jakiejś wywrotce, dachowaniu mówią, no jak ja mogłem tego nie widzieć? Jak ja mogłem tego nie zauważyć? Nie wiem, że ktoś ma jakąś podwójną relację, że ktoś subtelnie próbuje mnie gdzieś tam zawinąć jakieś pochlebne słowa, że ktoś przed moimi oczami jakąś taką mgłę roztacza, żebym czegoś ostro nie widział. Bywa taka choroba, która nazywa się zaćmą, że rogowacieje nam na oczach Tkanka, tak to nazwijmy, specjalistą nie jestem od okulistyki. I trzeba ją po prostu zerwać, założyć soczewki, żeby widzieć, żeby lepiej widzieć. Nie wiemy, na czym się opierała ta niewidomość tego chłopaka, ale Jezus mu robi peeling. Po prostu peeling albo piaskowanie po męsku. Wczoraj się dowiedziałem właśnie, opowiadając, że można piaskować na przykład zęby, lakierować i tak dalej, usuwając oczywiście, zdzierając do złuszczenia, do zdarcia to, co jest niepożądane. Ale Jezus mu robi nic innego, tylko pluje i to jest pierwsza rzecz. Czy ktoś kiedyś na ciebie splunął? Albo czy ty na kiedyś kogoś splunąłeś? Może nie w sposób dosłowny, chociaż może, ale splunąć to jest poza uderzeniem z liścia, o czym kiedyś gadaliśmy, pogardliwe podejście do godności czyjejś, tak? Że ktoś na ciebie splunął. Może to jest ktoś z najbliższych, może to jest, nie wiem, matka, ojciec, brat, siostra. Może ktoś po prostu splunął na to, jak wybrałeś w życiu, nie akceptując tego i nie zgadzając się na twój wybór. Myślę, że na tego chłopaka nieraz pluto, a idź ty, a przestań żebrać, ale tutaj Jezus zrobił to samo, można powiedzieć, tak? Jakim prawem splunął na tego chłopaka? Ale on splunął tuż pod jego nogi, pod jego życie, w tym, w czym siedział na co dzień. I robi z tego błotko i wciska mu w gałki oczne. To nie jest krem na noc, tak, że tylko tak delikatnie, tak, żebym się obudziła bez zmarszczek, bez worów, nie po jakiejś tam ciężkiej, nieprzespanej nocy, żeby się jakoś zaprezentować, ale on mu w gałki to wciska. I ten peeling, co ma na celu usunięcie jakiegoś tam zrogowacenia, bez względu na to, gdzie ten peeling, czyli takie okruszki piasku, gdzieś tam jakichś minerałów z kremem, czy z jakimś tam mazidłem wcieramy, wcieramy, żeby usunąć ten naskórek, to zrogowacenie, po to, żeby się odświeżyło, żeby było lżejsze, żeby wchodziło jakby w to więcej promieni słonecznych i tak dalej, i tak dalej, w zależności od tego, co sobie tam piaskujemy. To Jezus popiaskował mu oczy swoim słowem. Przyszedł, spiaskował go, pach i go zostawił. Mówi, idź i się umyj teraz. Idź i się umyj, to jest w tym czasie, w którym jesteśmy, piaskowanie codziennie Słowem Bożym, żebyśmy takie chociaż jedno wyzwanie sobie wzięli, że będę słuchał codziennie Słowa Bożego. To jest trudniejsze niż niejedzenie tych wszystkich słodyczy, niż nie picie alkoholu, niż nie oglądanie seriali, niż nie wiem, co tam sobie jeszcze możesz odmówić. Ale ta przestrzeń, żeby codziennie sobie posłuchać albo przeczytać Ewangelię, która jest na dzień i co ona do mnie ma, to jest o wiele większy wysiłek niż wszystkie inne. Można wytestować. Jak on piaskuje, to piaskowanie też nacina, to piaskowanie musi boleć. To jest doświadczenie cierpienia, którego nam Bóg nie oszczędza. Nie w tym sensie, że nas karze, ale dopuszcza, żebyśmy mieli czasami takie zdarcie z oczu i zobaczyli prawdę o sobie.
Te nasze słabości, które będą zaakceptowane dopiero kiedy będą zaakceptowane w moim życiu, to one są w stanie obedrzeć mnie z tego, czym się poobklejałem. Z kłamstw na swój temat, krótko rzecz ujmując, tak? Z jakichś takich wypartych, zamrożonych gdzieś tam różnych sytuacji, gdzie musimy sobie trochę liftingu zrobić jakoś, no bo człowiek wychodzi na zewnątrz, żeby to jakoś wyszło, żeby to przed ludźmi, przed sobą samym, samą jakoś zafunkcjonować. Ale to był pierwszy etap tego dzisiejszego spotkania, no tego niedzielnego spotkania z Jezusem. I ten peeling po umyciu ma wykazać coś prawdziwego, coś świeżego na jego temat. W tym czasie Wielkopostu to idź umyj się do tej sadzawki, to jest ląduj w konfesjonale. Nie tak z biegu, nie być może tak jak zawsze, tylko przygotuj sobie, czyli niech to Słowo Boże pokaże Ci, z czego trzeba się oczyścić, z czego cię trzeba odrzeć. Mnóstwo ludzi w Polsce i nie tylko pyta, jak się spowiadać, bo jak już się spowiadasz jakiś czas i przynosisz dokładnie to samo i ten sam zestaw w menu, no to sobie pytasz, no ale po co to? Mnóstwo ludzi młodych rezygnuje ze spowiedzi tylko z tego względu, że to nic nie zmienia w ich życiu. Najczęściej nie zmienia w naszym życiu ta spowiedź dlatego, że albo się nie tyle, że nie przykładamy do rachunku sumienia, czy nie żałujemy za pewne rzeczy, czy po prostu robimy to, no bo tak trzeba, bo święta, bo to, tamto, przyjeżdżam do domu, czy gdzieś to zapytają, czy idziesz do komunii, czy nie. Są takie miejsca w Polsce, gdzie rodzice w drzwiach witają dzieci jeszcze póki co, czy byłaś u spowiedzi. Jak nie, no to pokazują kierunek kościół, konfesjonał i tyle. Ekstremum coraz większe, no ale się zdarza. Natomiast, żeby nie przeżyć tych świąt tak jak zawsze, czyli w zapracowaniu, w biegu na ostatnią chwilę, coś tam się spotkamy, zjemy, potem człowiek zmęczony, święta, święta i po świętach, to po co jest ta sadzawka? Żeby pójść, najpierw pozwolić pozdzierać te nasze zrogowacenia w sercu. Te takie swoje kłamstewka na swój temat, na inny temat. Zobaczyć, czy kogoś też nie obskrobaliśmy, czy komuś tam też nie poprzyklejaliśmy jakichś rzeczy. No taka jestem, no taki jestem. No i to nas skłania do skonfrontowania się z prawdą o sobie. I potem jest drugi etap, kiedy on tego chłopaka spotyka, bo go wygonili. Bo były cyrk, festiwal cyrkowy, wszyscy wszystkich pytają i on już kpi z nich wprost. On mówi, no to nie wiem, no to czy to ja jestem jego uczniem, czy nie jestem uczniem. No ja widzę, on ich konfrontuje z faktem. Tych wszystkich, którzy, no po co mnie pytacie, skoro nie chcecie słyszeć? No to <laughs> pytasz mnie, bo żebym się wkleił w twoje odpowiedzi? Często tak bywa w naszych relacjach, że nawet jak zapytacie dziecko swoje, nawet jak zapytasz, nie wiem, męża i żonę, to po co pytasz, bo już masz gotową odpowiedź, jak ci się nie wstrzelę w twoją odpowiedź, która nie ma nic wspólnego z prawdą o tej sytuacji, o tym momencie, o tym, o co mnie teraz pytasz, no to wyganiamy, tak? Jak tak tam ci wyrzucili tego chłopaka, bo mi się nie wkleił w odpowiedź testową. No nie po nich myśli. I teraz ten chłopak wypędzony w precz znowu spotyka Jezusa. Jezus go pyta, mówi, ty wierzysz w Syna Człowieczego? Panie, a kto to jest? No to ten, na którego teraz patrzysz. Najkrótsze wyznanie wiary, jakie spotkałem w Ewangelii. Wierzę, Panie. Tyle. Wierzę, Panie.
I co ciekawego na koniec, ten chłopak się nie okazał wierzącym, chodzącym do kościółka w niedzielę czy na święta człowiekiem, chrześcijaninem, parafianinem, tylko Jezus dotknął się chłopa, który nie wierzył. I to dla nas wszystkich chyba też jest jakby w kontekście różnych naszych tam pobożności i kapłańskich i nie tylko, że Jezus nie brzydził się dotknąć tego chłopa w najczulsze miejsce. Bardzo unerwione, bardzo delikatne, tam pod powiekę. Jak czytamy w którymś tam chyba z psalmów, że jesteśmy tak wrażliwi, że nas włożył pod swoją powiekę. Tak jesteśmy dla Niego wrażliwością w Jego sercu, Jezusa, że nas Bóg włożył pod powiekę. I tam cokolwiek wpadnie pod powiekę, to wiecie, że jak od razu trzemy, tam próbujemy się tego pozbyć, czy gdzieś tam ocieramy, nie powinniśmy, ale dalej trzemy, tu się zaczerwieniło, ale dalej, no chyba, że jakiś opiłek tam się wali, tyle. A dzisiaj takim opiłkiem w oku jest Jego słowo, które nie zmarnowało mu życia, tylko po to się tak dobijało, dobijało, dobijało przez oko do serca, że ten chłopak po prostu uwierzył. I tego ci życzę, żeby ci Bóg w tym tygodniu, nie wiem w jakich okolicznościach, nie wiem czy pozwolisz czy nie, ale żeby ci zrobił taki peeling w tym żebraniu życiowym. Nie wiem o co tam żebrzesz, czy żebrzesz, no bo nie wiem, tam nie żebrzemy, tak? No przyjrzyj się dokładnie w swoim życiu. No i tego ci życzę z tego lasku gdzieś tam w Wichrowie. Takiego bożego peelingu w tym trwającym jeszcze poście. A na ten czas dzisiejszej zaczynającej się wiosny życzę ci wiosny w sercu. Wiosny, gdzie tam już może już dawno umiera, albo mimo, że takie wiosny już dawno nie doświadczyliśmy ani uśmiechu, ani radości, być może ktoś już od dawna siedzi w jakichś ciemnościach, to życzę ci, żeby ci Duch Święty przyniósł przez Słowo Boga wiosnę w serce. Wiosnę. No to na tę wiosnę niech cię błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec, Syn, Duch Święty. Amen. Idziemy w las.